Witajcie, my właśnie wypożyczyliśmy sobie taki skuter, bo dzisiaj jedziemy na tarasy ryżowe. Także koszt wypożyczenia takiego skutera to jest dwadzieścia pięć złotych, tak mniej więcej wychodzi, bo to jest sto tysięcy. No i co? Pakujemy się i jedziemy na tarasy. Do zobaczenia. No i dotarliśmy, jesteśmy w Alas Harum na tarasach ryżowych. Także wchodzimy na tarasy i zaraz się widzimy. Hello, good morning.
Hello, welcome to Hotel Ubud. Good morning. Can I help you?
No i zobaczcie, to jest restauracja, jak to pięknie wygląda. Dzisiaj nam pogoda dopisuje od rana. Przepiękne słońce, więc te tarasy ryżowe wyglądają przepięknie.
Zobaczcie, jak tutaj fajnie można wejść w tą paszczę. O, ślisko. Taki widoczek z niej jest. I takim labiryntem. Nie wiem, czy coś będzie widać, ale zobaczcie, tu się przechodzi i wychodzi się obok. Tu jakiś wielki posąg. Warto tutaj przyjechać. Jak będziecie w okolicach Ubud, przyjedźcie tutaj. Musicie sobie, a myślę tak czasowo zagwa-, zarezerwować od dwóch, trzech godzin do nawet spędzenia całego dnia. Są baseny, można skorzystać, posiedzieć, są restauracje. Świetny kompleks. Można fajnie spędzić dzień. Oczywiście suknie, zdjęcia do Instagrama. No ale tak pięknie, że w sumie się nie dziwię. Ale jest ogromny ten posąg.
Pewnie będzie sporo osób, które będą twierdziły, że te tarasy nie mają nic wspólnego z takimi prawdziwymi tarasami ryżowymi, bo są mocno komercyjne. A na pewno będą miały rację. Natomiast życzyłbym sobie, żeby było tak pięknie w każdym miejscu komercyjnym, bo oni skomercjalizowali, ale naturę tutaj. Więc na mnie to robi duże wrażenie, bardzo ładnie. Fajna miejscówka, żeby spędzić cały dzień. No i tu jest wejście w tunel.
Zobaczcie, tak wyglądają luwaki. Z ich odchodów wydobywa się ziarnia kawy, które prze-, przeszły przez układ trawienny luwaka. I to jest jedna z najdroższych kaw na świecie. Tak to wygląda. O, zobaczcie, kolejny luwak. Tu jest to fajne, że nie żyją w uwięzi w klatce małej. Mogą sobie chodzić. A tak wygląda ten proces. Wiecie, co to jest? Luwaka. Później jest wydobywana ta kawa z dwójki luwaka. Suszona. A później się ją wypala. Nie wiem. Fajna sprawa, żeby zobaczyć coś takiego. Także jak będziecie tutaj, to sobie od razu podejdźcie, bo fajnie to widać. Jakie słodziaki?
उधर भी है। अरे उधर भी है।
Wyszliśmy wieczorem coś zjeść, a tutaj trafiliśmy na jakąś imprezę, która się zaraz będzie zaczynała. Ludzie się już zebrali. Naprzeciwko pałacu w Ubud rozłożyli scenę i coś się szykuje. Zostaniemy chwilę, zobaczyć, co to będzie.
Przedstawienie przerwane, ponieważ przyszła nagła burza, a my już nie będziemy czekać na dalszą część tego przedstawienia. Zbieramy się do pokoju, ponieważ jutro o szóstej rano e, wyjeżdżamy z Bali i kierujemy się na Nusę Penidę, więc oglądajcie kolejne odcinki. Dzięki za oglądania tych. I subskrybujcie, lajkujcie, jeśli wam się podoba. I do zobaczenia.